Moi drodzy, dzisiaj zapowiadam wyzwanie. Wyzwanie na Larry'ego siłowni. Żeby już nie było takiej sytuacji, że ktoś będzie mnie spotykał na mieście i gadał do mnie jakieś tam bzdury. Oczywiście nagroda nie będzie tak wysoka jak ostatnio. Nagroda, o którą będziecie walczyć, jeżeli będziecie tylko chcieli, to jest tysiąc złotych. Czyściutkie, nieopodatkowane do kieszonki. Ale w zamian za co? Pierwsza osoba z województwa naszego, która przyjedzie do mnie i wyciśnie przy mnie dwieście kilogramów dziesięć razy, dostaje ode mnie klocka. Szybko, zwięźle i fajnie finansowo. Pamiętajcie, pierwsza. Teraz tak, żeby była świadomość i żebyśmy w jakikolwiek tam sposób ustala-, ustalili zasady, e, tego wyzwania. Po pierwsze, zawsze sztanga schodzi do klatki. Czy to będzie odbicie, czy to będzie tylko położenie sztangi na klatce. Zostawiam to dla Was. Wiadomo, z odbiciem będzie, jeżeli ktoś umie to robić, to będzie łatwiej. Dupa przytwierdzona do ławki, oderwanie dupy wiąże się z tym, że powtórzenie jest niezaliczone. To jest dwa. Trzy. Nie ma żadnych jakichś monsterów, ramów, koszulek. Ktoś sobie chce założyć tam bluzę, nie ma problemu. Chce ktoś sobie założyć nadgarstki, czy taśmę na nadgarstki, nie ma problemu. Chce ktoś sobie założyć e, pas, nie ma problemu. Chce ktoś sobie założyć jakieś tam, nie wiem, buty do trójboju z lekkim podbiciem podeszwy, nie ma problemu. Jest to do zaakceptowania przeze mnie. Tylko, moi drodzy, z racji tego, że jesteśmy na tych mediach społecznościowych, a ja się gdzieś tam w ten sport jeszcze, mimo mojego poważnego wieku, bawię, to ja od razu tutaj z góry zapowiadam, że każda osoba, która będzie próbowała podejść pod ten, pod to wyzwanie, będzie u mnie nagrana. No i później może stworzymy fajny materiał. Z racji, może być tak też, że będzie parę tych osób. Nie wiem, może ja gdzieś tam w jakiś tam sposób zobowiążę się i też gdzieś tam podejmę to wyzwanie, chociaż mówię, no dwieście kilo dla mnie dziesięć razy wycisnąć w moim wieku, to, to już jest nie lada wyzwanie. Już nawet nie chodzi o zrobienie siły, tylko czy przy którymś tam kolejnym powtórzeniu gdzieś coś nie pyknie. Ale mówię, jest to wyzwanie dla Was, młodych chłopaków, żądnych gdzieś tam jakiegoś takiego szacunku wśród naszego świętokrzyskiego społeczeństwa, na zasadzie, że kawał skurczybyka Oczywiście to nie jest żaden dowód, że ktoś jest silniejszy ode mnie, bo jak sobie przejrzycie moje filmiki, to ja dziewięć powtórzeń robię na dwustu trzydziestu, jak byłem w najlepszej formie. Także troszeczkę by jeszcze brakowało. Także nie, nie, moi drodzy. Może ktoś tam zrobić lepszą formę na obecny mój czas, ale na pewno w jakiś tam sposób by mnie to zmobilizowało do jeszcze cięższej pracy, gdybym gdzieś tam poczuł delikatnie jakiś tam oddech na swoich plecach. Bo na razie swoim skromnym słowem mówię, nie czuję. Także co? No chyba wszystko wiecie, co w tym temacie. Co? No zapraszam do ciężkiego treningu i z dniem pierwszego maja, chyba niech będzie dwudziestego szóstego maja, dzień moich urodzin, <laughs> zakończymy to wyzwanie. Pierwsza osoba, która do mnie przyjedzie i wyciśnie dwieście kilogramów dziesięć razy od ręki, dostaje klocka. Pierwsza i jedyna. No a co? A my robimy na ten temat materiał i rzucamy to na YouTube, żeby było jasne, że ktoś wygrał. Pozdrawiam, siła i honor.